Jeżeli użyjesz kodu FIJAKO, będziesz mógł otworzyć jedną skrzynkę na stronie. Zapraszam. No witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Ja jestem Mikołaj i w dniu dzisiejszym zaprezentuję wam, jak będą wyglądały naklejki na PGL Major w Krakowie, który odbędzie się za... No dobra, troszeczkę pojechałem po bandzie, nie jak się będą prezentowały, tylko tak jakie są przypuszczenia, czy takie jakie są pierwsze jakieś projekty społeczności. Także pamiętajcie, po tym odcinku nie będziecie wiedzieli na 100%, jak będą wyglądały nowe naklejki, a tylko pokażę wam ich propozycje. To, że naklejki będą, to jest sprawa pewna, bo Valve co każdy Major wypuszcza właśnie taką paczkę naklejek. Ostatnio jeszcze mieliśmy do czynienia z graffiti. Mamy do czynienia z naklejkami samych drużyn, czyli po prostu logo tej formacji oraz naklejkami z autografami tych zawodników. Dochód właśnie ze sprzedaży tych naklejek jest w jakiejś tam części przekazywany właśnie do graczy albo do organizacji. Dobra, deczko zeszliśmy na manowce, przejdźmy do tego, co najważniejsze w dzisiejszym odcinku, czyli do propozycji. To w internecie poszperałem, coś mi się udało i kilka takowych znalazłem. Oczywiście link do wszystkich oryginałów, w sensie gdzie to znalazłem, macie oczywiście w opisie na dole. Mamy pierwszą grafikę przez SpeedDida, mam nadzieję, że dobrze przeczytałem, przepraszam. No i tak, według mnie naklejki prezentują się całkowicie dobrze. Mi osobiście troszeczkę przypominają te z Kolonii z roku 2014. Już też właśnie mamy tutaj kształt takiego kółka, no i w środku widzimy logo organizacji. Myślę, że wygląda to całkiem spoko. Jedyne, co bym tutaj zmienił, to tło, które znajduje się za organizacją, a właściwie za logiem organizacji. Najchętniej dałbym flagi krajów, skąd pochodzą właśnie te drużyny, albo jak kontynenty, coś takiego myślę, że tutaj wymyślić można się naprawdę popisać, ale na pewno bym to zmienił. I może ten napis na obwódce, gdzie tutaj pisze Kraków i Major Championship, właśnie trochę ciężko jest to widać, trochę bym to poprawił, ale pamiętajcie, jest to tylko i wyłącznie projekt jakiegoś amatora. I idziemy trochę dalej i tym razem przenosimy się na Reddita, gdzie znalazłem drugą propozycję i bum, widzimy tutaj takie oto i właśnie naklejki. Według mnie ten projekt jest słabszy od tego, który widzieliśmy poprzednio, ale to jest tylko moja opinia, gdyż tutaj widzimy logo organizacji, następnie niewielkie flagi z ich państw, z których właśnie to pochodzą oraz no kula ziemska. Tak. I napis PGL Major 2017 Kraków. Według mnie co do zmiany to ta kula ziemska. To nie pasuje po prostu. Tutaj powinno zostanie dodać coś innego, a jeżeli tą kulę ziemską można byłoby jakoś tak przerobić, żeby właśnie na niej były widać też kraje, z których to pochodzą te drużyny, według mnie byłoby to całkiem, całkiem spoko. I tak na dobrą sprawę projekt jako taki uważam ten za dosyć słaby, bo tutaj tak na dobrą sprawę nie ma nic jakiegoś niesamowitego, także mam nadzieję osobiście, że one do CS-a jako tako nie wejdą, a tymczasem przechodzimy już do trzeciej propozycji, która znajduje się w workshopie Steam. I uwaga, tak to się prezentuje, tak wyglądają te naklejki. Też z tyłu jest tutaj kula ziemska. Trzeba przyznać, projekt wygląda spoko, nie jest on jakiś niesamowicie wymagający, po prostu coś klasycznego, ale prawda taka, że to ma największą szansę się spodobać. I z tego właśnie względu te naklejki mają dużą szansę powodzenia. Według mnie są spoko, bardzo mi się podoba ta G2A, Tylko że tak jak mówię, ja bym zmienił tą kulę ziemską, która jest w tle, na coś ciekawszego. A co, no to już bym się musiał zastanowić. No co jak co, ale muszę przyznać, że jeżeli chodzi o naklejki właśnie z takich turniejów, właśnie tych drużyn oraz autografy w przeszłości, były one całkiem udane. Wiadomo, każdemu się będzie podobało coś innego, to jest sprawa oczywista. Lecz prawda taka, że w sumie nie było, przynajmniej ja tego nie pamiętam, że była jakaś kolekcja naklejek, która wzięła na siebie taki niesamowity hejt, że się nikomu nie podobała. Także tutaj mam nadzieję, że Valve utrzyma poziom i wypuści coś naprawdę na wysokim poziomie, tak jak to było do tej pory. I cóż, zostaje tylko jedno pytanie. Kiedy? No i na to szukałem naprawdę długo odpowiedzi. Jedyne co znalazłem to forum HLTV. I tutaj pan, który jest fanem Cloud9, jest jednocześnie z Rosji. No nie. Napisał, że update najprawdopodobniej będzie albo 6, albo 7 lipca, czy jakby na to nie patrzeć, albo dzisiaj, albo jutro. Kto wie, ja to nagrywam 5, także możliwe, że się już obudziliśmy i to poznaliśmy. On mówi, że tak wie z doświadczenia i przygotujcie na to swoje pieniądze. I tutaj jak się czyta, no to kilka ludzi mu uwierzyło, ale to są tylko i wyłącznie spekulacje, na to nie ma żadnego potwierdzenia oraz żadnego głosu ze strony Valve. Nigdy Valve nie powiedziało nic w stylu wypuszczamy 2 tygodnie przed turniejem te naklejki, nie. Także doświadczenie pana Sokołowa, patrzyłbym na nie jednak trochę przez palce. Jeżeli chodzi o PGL Major w Krakowie, zrobię na ten temat jeszcze kilka odcinków na pewno, już nie wspominając o relacjach, gdyż wybieram się na niego oczywiście. Ale dobra, to nie temat tego odcinka, także nie przedłużając, żegnam się z wami, mam nadzieję, że wam odcinek się podobał. Pamiętajcie o zostawieniu oceny oraz jeżeli macie chwileczkę, będę bardzo wdzięczny, jeżeli zejdziecie do komentarzy niżej oraz napiszecie swoją opinię. To wszystko, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do jutra, gdyż jutro kolejny odcinek. Hej, hej, hej!